Dzień dobry. Znajdujemy się na Mikołowskim Rynku, miejscu szczególnym dla mieszkańców Mikołowa. Jest to miejsce, które skupia wszystkich mieszkańców, integruje ich. Jest to miejsce głównych wydarzeń tego miasta. Dlatego też wraz z Urzędem Miasta Mikołów postanowiliśmy wybrać właśnie to miejsce na stworzenie wystawy Miasto Przysłonięte, poświęconej uchwale reklamowej w Mikołowie. Konstrukcja wystawy została wpisana w stare fundamenty ratusza i cały jakby pomysł oparty jest na tym, aby wystawa była rozplanowana właśnie w obrębie dawnych pomieszczeń tego miejsca. Za moimi plecami znajduje się obecny ratusz, natomiast konstrukcja, która powstała teraz, ma jakby symbolizować i oddawać trochę to, jak wyglądał ratusz dawny. Cała konstrukcja wystawy została wykonana z drewna sosnowego. Dbaliśmy o to, aby była bezpieczna. Mamy dociążające skrzynie uzupełnione piaskiem w środku, na których przechodzień również może usiąść, aby kontemplować wystawę. Zewnętrzna część wystawy została pokryta siatką mesh, przepuszcza światło i jednocześnie pozwala mieszkańcowi zerknąć do środka, co tam właściwie się znajduje na tej wystawie. Sama narracja wystawy odbywa się w taki sposób, że możemy ją zwiedzać dowolnie, ale również proponuję zwiedzanie za pomocą numerów. Znajdujemy się właśnie w dziale otwierającym całą wystawę. Jest to dział poświęcony historii mikołowskiej reklamy zewnętrznej. Staraliśmy się w tym dziale pokazać jak najwięcej przykładów historycznych, czerpając z różnych fotografii archiwalnych tego, jak kiedyś kształtowała się reklama w Mikołowie. Cała architektura informacji została przemyślana w taki sposób, aby pokazać zmienność tego, jak od wczesnych lat 20. do dzisiaj kształtowała się reklama i aby móc wyłapać te zmiany. Również zwróciłam uwagę na to, jak kiedyś komponowano i jak bardzo ważnym aspektem było komponowanie wystaw sklepowych i tego, jak fotografowano się przed nimi cały sklep. Udało się też odrysować poszczególne neony, których już dzisiaj nie ma, odnoszące się do kawiarni, do sklepu rybnego i mamy nadzieję, że właśnie tym działem jakby zainspirujemy mieszkańców do tego, aby powrócili do tradycji, aby czerpali z dawnego liternictwa i aby te szyldy i reklamy były lepsze jakościowo i bardziej szlachetne. Każdy dział wystawy został zwieńczony tablicą nawigacyjną i pytaniem, które ma w jakiś sposób zainteresować mieszkańca i zachęcić do tego, aby chciał zajrzeć do kolejnego działu wystawy. Znajdujemy się teraz w drugim dziale, który odnosi się do tego, w jaki sposób reklama zewnętrzna obecnie oddziałuje nie tylko na krajobraz naszych miast, ale również w jaki sposób oddziałuje na nasze samopoczucie. Reklama wpływa na nasze emocje, wpływa na to, że jesteśmy zmęczeni, gdy wrócimy z miasta, wrócimy do domu. I dlatego też postanowiłam przedstawić różne przykłady za pomocą Prostych piktogramów, które ilustrują to, w jaki sposób nadmiar i chaos reklamowy i brak zasad regulujących reklamę zewnętrzną wpływa i na chaos, i na nasze samopoczucie i często sobie z tego po prostu nie zdajemy sprawy. Dział trzeci wystawy jest według mnie działem najważniejszym, najistotniejszym ze względu na informacje, jakie tutaj się znajdują, ale jest też działem najtrudniejszym w odbiorze. Głównie z tego względu, że dotyczy już regulacji i zasad dotyczących uchwały reklamowej. Dział ten stara się przybliżyć mieszkańcowi to, czym w ogóle jest uchwała reklamowa, bo mało który mieszkaniec właściwie wie, że jest tak naprawdę narzędziem, które umożliwi uporządkowanie chaosu reklamowego w Mikołowie. W tym dziale staraliśmy się jakby przedstawić faktyczny stan reklam w Mikołowie, dlatego też umieściliśmy zdjęcia z miasta, tego jak prezentuje się u nas reklama. Przeprowadzona inwentaryzacja reklam w mieście wykazała, że jest tutaj naprawdę duży problem z reklamami. Inwentaryzacja również doprowadziła do konkretnych wniosków, które również przedstawiliśmy w uproszczonej formie. Każdy mieszkaniec może również zbadać, zobaczyć na mapie, na jakie obszary zostanie podzielony Mikołów pod względem nowych zasad regulacji. Znajdujemy się teraz w dziale czwartym, który jest ostatnim działem wieńczącym całą wystawę. Jest to dział poświęcony ambasadorom. Z racji tego, że chciałam, aby wystawa i kampania miały jak największy zasięg, postanowiłam nawiązać współpracę z lokalną społecznością, z mikołowianinami, którzy w jakiś sposób odznaczyli się w Mikołowie i są rozpoznawani. Każdy z ambasadorów powiedział, dlaczego uważa, że uchwała reklamowa w Mikołowie powinna zostać wprowadzona. Zostały przeprowadzone z nimi wywiady i wszystkie te informacje i ich wizerunki będą użyte w ramach kampanii na Facebooku, na stronie internetowej, a tutaj prezentują się w formie plakatów. Całą wystawę zamyka tablica z informacjami dotyczącymi tego, w jaki sposób przebiegają prace nad uchwałą reklamową. Razem z Urzędem Miasta uznaliśmy, że te informacje są bardzo istotne dla mieszkańca. Chcieliśmy, aby miał świadomość tego, w jakich momentach tego bardzo złożonego procesu może się włączyć i w jaki sposób może mieć wpływ na kształt reklamy zewnętrznej w Mikołowie. Dlatego też zaznaczyliśmy konkretne punkty na osi czasu, kiedy mieszkaniec może się włączyć w pracę nad uchwałą, kiedy może wziąć udział w konsultacjach. Chcieliśmy, aby wyszedł z konkretnymi informacjami z wystawy, że jest dla niego miejsce w tym procesie. W tej chwili stoję w miejscu byłej wieży dawnego ratusza i dlatego postanowiłam zaakcentować to ilustracją, aby dać znać mieszkańcowi o szczególności tego miejsca. Na wystawie mamy też do dyspozycji tak zwane okienko do robienia zdjęć. Każdy mieszkaniec, jeżeli ma ochotę, może sobie wykonać zdjęcie z krajobrazem Mikołowa i jednocześnie, jeżeli będzie chciał wesprzeć uchwałę reklamową w Mikołowie, może udostępnić ten post na Facebooku i promować tym samym działania Urzędu Miasta.